Shalom. Tutaj Strażnica Serca znowu i chciałabym dzisiaj omówić temat pochwycenia Kościoła. Chcę Was skonfrontować z pewnymi argumentami do Waszego rozmyślania i badania. Będę oczywiście przytaczała argumenty wielu ludzi, którzy znają się na Biblii, którzy są biblistami, którzy w sumie sprzeciwiają się temu dogmatowi. Ja tak samo zaprzeczam, że coś takiego jest jak pochwycenie przed czy w czasie ucisku, ale oczywiście posłuchajcie sami, bo nie chciałabym tutaj wdrażać jakiegokolwiek sposobu myślenia na ten temat. Każdy, który czyta Biblię i już konfrontował się z tą teologią, musi sam zbadać to bardzo dokładnie, bowiem ta teologia naprawdę nie jest biblijna. Ja dzisiaj posłużę się w tym wideo argumentem strony antytrynitarianie.pl. Bardzo dobry argument, który oni wprowadzają. Oczywiście za każdym razem, kiedy będę robić jakieś wideo, przynajmniej te następne, coś na ten temat powiem i zatoczę znowu jakiś inny argument od kogoś innego, żebyśmy mieli potencjalnie tyle świadków, by faktycznie zbadać to bardzo dokładnie i wyrobić sobie na ten temat słuszną opinię. Jak mówi Tora, że i nie tylko Tora, że na podstawie dwóch czy trzech świadków będziemy sądzili. Także jestem przekonana, że ten temat jest naprawdę bardzo fascynujący, ale oczywiście jest też w pewnym sensie bardzo błędny, bo nie jest, przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, nie jest biblijny. Możliwe, że tak samo jak teraz będę to czytała, możliwe, że Bóg otworzy mi oczy na wiele innych spraw, że Duch Boga naprawdę w jakiś sposób wpłynie na moje rozważania, ale na razie jestem na poziomie właśnie takim, że uważam, i to jest biblijnie dla mnie na razie argumentowane, że to nie jest dogmat i teologia pochwycenia nie jest biblijna. Posłuchajmy, co na ten temat mówi Antytrynitarianie.pl i <clears throat> zaczynają od historia nauczania o pochwyceniu. Bardzo ciekawy artykuł. Rozważania trzeba by zacząć od Manuela Lacunza 1731 do 1801, który napisał książkę pod tytułem The Coming of Messiah in Glory and Majesty, gdzie wprowadził teorię pochwycenia Kościoła. Książkę tę przetłumaczył na język angielski Edward Eyring w 1827 roku. Eyring jest uważany za prekursora ruchów charyzmatycznych. Książka Lacunzy zwróciła uwagę badaczy proroctw w Irlandii, a jednym z nich był Nelson Darby. Niektórzy uważają jednak, że Darby nie oparł tej doktryny o wcześniejsze opracowania, ale o pewną wizję, która miała dziewczynka o nazwisku MacDonald. Podobno w wizji zobaczyła porwanie Kościoła z tego świata do nieba przed mijającym nastąpić uciskiem. Jakby nie było, to John Nelson Darby rozpropagował doktrynę o pochwyceniu na Wyspach Brytyjskich, jak również w Ameryce, i jemu głównie przypisuje się jej powstanie. W Ameryce Darby nawiązał kontakt z Billym Grahamem, tak zwany Dwight L. Moody. Moody zaczął propagować teologię dyspensacjonalizmu, also dyspensji, pochwycenie przed uciskiem. Dzisiaj jest to tylko jedna z pięciu różnych nauk o pochwyceniu. Pierwsza nauka to jest pretrybulacjonizm, mówiący, że zbawieni zostaną zabrani przed wielkim uciskiem w dwóch etapach. Niewidzialnym, niby to wynika z pierwszego listu do Tesaloniczan 4, 15-17 i widzialnym, prawdopodobnie, tak jak mówią, to wynika z Ewangelii Mateusza 24, 29-31. Potem jest tak zwany midtrybulacjonizm, głoszący, że pochwycenie nastąpi podczas wielkiego ucisku. Potem jest amilenaryzm, uważa, że tysiącletnie królestwo już trwa.
Postmilenaryzm twierdzący, że milenium, tysiącletnie królestwo, jest przed nami i dopiero po nim nadejdzie Jezus, by zabrać swój Kościół. I historyczny premileniaryzm to nauka głosząca, że wielki ucisk trwa cały czas, aż nastanie pochwycenie i ponownie przyjście Jezusa. Jak widać, wśród osób uznających nauczanie o pochwyceniu nie ma jedności co do tego, kiedy i jak ma ono rzekomo nastąpić. Czy nauka o pochwyceniu Kościoła oparta jest zatem o Słowo Boże? Co mówi Pismo o pochwyceniu? W zasadzie nic. Cała doktryna oparta jest o jeden werset z pierwszego listu do Tesaloniczan 4:17, który w Nowej Biblii Gdańskiej oddano jak poniżej. Potem my, żyjący, którzy nadal będą przy życiu, równocześnie razem z nimi zostaniemy pochwyceni na chmury, ku powietrzu na spotkanie Pana i w ten sposób zawsze będziemy z Panem. Jest to jeden z nielicznych przykładów, który greckie harpazo tłumaczy na pochwycenie. Większość tłumaczeń oddaje to słowo jako porwanie. Zobaczcie też w innych Bibliach, jak to jest napisane. Oczywiście mamy bardzo dużo polskich tłumaczeń. Poniżej cytaty ze znanych przykładów oddających w jeszcze inny sposób greckie słowo harpazo. Biblia Poznańska: zostaniemy uniesieni w przestworza na obłoki. Polish BG: wespół z nim zachwyceni będziemy w obłokach. BWP: będziemy uniesieni w powietrze w obłoki. I POP: razem z nimi zabrani zostaniemy na obłokach. To są te skróty, jeszcze raz powtarzam, Biblia Poznańska, potem jest Polnish BG, potem jest BWP, potem jest POP. A to są te Biblie, skróty tych Biblii, gdzie w inny sposób jest tłumaczone właśnie to greckie słowo harpazo. Wynika z tego, że zwrot harpazo poza nielicznymi wyjątkami mało który tłumacz oddaje jako pochwycenie. A jak tłumaczą ten wyraz słowniki i leksykony? Leksykon grecki Thayera harpazo definiuje jako ująć, uprowadzić siłą, chwytać się, domagać się o swoje lub wyrwać.
W konkordancji Stronga do Biblii Gdańskiej znajdziemy słowo harpazo pod numerem 726, gdzie definiuje się go jako porwać, schwytać, uprowadzić, być złodziejem, ukraść. Natomiast w grecko-polskim słowniku Stronga z lokalizacją słów greckich i kodami Popowskiego Vocatio harpazo to pochwycić, zabrać siłą, uchwycić się czegoś, żarliwie czegoś dla siebie zażądać, wyrwać albo porwać, uprowadzić. W słowniku grecko-polskim pod redakcją Zofii Abramowiczównej to słowo harpazo znaczy porywający, rabujący, jako substantyw grabież i rabuś. A co z innymi wersetami, w których użyto greckiego harpazo, gdzie pojawia się jeszcze to słowo? Harpazo w Biblii. To słowo zostało użyte w Nowym Testamencie tylko 13 razy w wersetach jak poniżej. To jest, a od dni Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebios doznaje gwałtu i gwałtownicy je porywają. To jest Mateusza 11, werset 12. Potem do każdego, kto słucha słowa o królestwie i nie rozumie, przychodzi zły i porywa to, co zasiano w jego sercu. To jest ten, kto jest posiany na drogę. Mateusza 13, 19. Jezus zaś poznawszy, że zamyślają podejść, porwać go i obwołać królem, uszedł znowu na górę sam jeden. Jana 6, 15. Widząc wilka nadchodzącego, porzuca owca i ucieka, porzuca owca i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza. Jana 10, 12. I ja daję im żywot wieczny i nie giną na wieki, nikt nie wydrze ich z ręki mojej. Jana 10, 28. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy nad wszystkich i nikt nie może wydrzeć ich z ręki Ojca. Jana 10, 20. Gdy zaś wyszli z wody, Duch Pański porwał Filipa i eunucha, nie ujrzał go więcej, lecz radujący się jechał dalej swoją drogą. To jest właśnie ten porwał. Rozkazał żołnierzom zejść, wyrwać go z pomiędzy nich i zaprowadzić do twierdzy. To jest Dzieje Apostolskie 23:10. Potem został uniesiony w zachwyceniu do raju i słyszał niewypowiedzialne słowa. Drugich Koryntian 12, werset 4. Razem z nimi porwani będziemy w obłokach, w powietrze na spotkaniu Pana i tak zawsze będziemy z Panem. Pierwszy Tesaloniczan, właśnie to jest ten 4 do 17.
Wyrywając ich z ognia, ratujcie ich, dla drugich miejcie litość połączoną z obawą. Judy 1:23. I ostatni, który rządzić będzie wszystkimi narodami laską żelazną, dziecię jej zostało porwane do Boga i do jego tronu. Objawienie 12:5. Jak widzimy, w temacie porwania Kościoła słowo harpazo użyto tylko raz w liście do Tesaloniczan 4:17. Wydaje się to dużo za mało, żeby budować na tym wersecie doktrynę dotyczącą porwania Kościoła. Oczywiście zwolennicy pochwycenia wspierają tę naukę również innymi wersetami. Jeden z nich znajdziemy w Ewangelii Mateusza 24:40. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. W przykładzie Biblii Warszawsko-Praskiej oddano to jednak inaczej. Wtedy, gdy dwóch będzie w polu, to jeden zostanie zabrany, a drugi ocaleje. Powstaje zatem pytanie, czy ocalenie to pozostawienie, czy raczej zebranie? Pozostawiony czy zebrany? Zwolennicy pochwycenia Kościoła są zdania, że zabranie jest ocaleniem. W paralelnej Ewangelii według Łukasza 17, 34 i 35, Biblia Warszawska, czytamy: Powiadam wam, tej nocy dwaj będą na jednym łożu, jeden będzie zabrany, a drugi pozostawiony. Dwie mleć będą na jednym miejscu, jedna będzie zabrana, a druga pozostawiona. Mamy tu, podobnie jak u Mateusza, informację, że niektórzy mają zostać zabrani, a inni pozostawieni. Od lat toczy się dyskusja, czy zabranie oznacza przeżycie, czy raczej przeżycie dotyczy pozostawienia. Zwolennicy pochwycenia są zdania, że zabranie to ocalenie z wiadomych doktrynalnych powodów. Co jednak ważne w tych rozważaniach, nie użyto w tych wersetach słowa harpazo. A co wnosi w te rozważania przypowieść Jezusa o pszenicy i kąkolu z Mateusza 13, 41, 43? Aniołowie mają zabrać wszystkie zgorszenia i wówczas sprawiedliwi zajaśnieją jak słońce w królestwie Ojca swego. Tak więc chwasty zabiorą na spalenie, a pozostawią pszenicę. Ja bym tutaj chciała tylko dodać, że to właśnie w Mateuszu 13, 41, 43 jest związane z jego wypowiedzią, że to będzie jak w dniach Noego. To znaczy, kto został zabrany? To byli ci, którzy zostali skazani na zatracenie. Tylko 8 ludzi zostało.
zostało w arce. Wszyscy inni zostali zabrani, zginęli. Ja uważam, że to można tak samo właśnie włączyć właśnie to Mateusza 13, 41, 43 z wypowiedzią Jeszuły o czasach Noego. W Księdze Objawienia 3:10 czytamy: ponieważ zachowałeś nakaz mój, by przy mnie wytrwać, przeto i ja zachowam cię w godzinie próby, jaka przyjdzie na cały świat, by doświadczyć mieszkańców ziemi. Pamiętajmy, że Jezus ma przyjść powtórnie. Gdyby założyć, że zachowanie w godzinie próby wymaga pochwycenia z tego świata, to jak spełnią się proroctwa związane z sądzeniem żywych i umarłych? W Jana 17:15 Jezus nie prosi, by Bóg jego uczniów zabrał ze świata, ale zachował ich w czasie próby. W Ewangelii Mateusza 24:31, Biblia Warszawska, Jezus również nie naucza o zabraniu wybranych, ale ich zgromadzeniu. I pośle aniołów swoich z wielką trąbą i zgromadzą wybranych Jego z czterech stron świata, z jednego krańca nieba aż po drugi. Jak widzimy, kwestia, czy zebranie oznacza przeżycie, a pozostawienie to śmierć, jest co najmniej dyskusyjna. Wielu badających ten temat uważa, że Biblia nie naucza o nagłym zniknięciu z naszej planety, porwaniu tych, którzy poszli za Jezusem. Dziwne by to było również z tego powodu, że Jezus nie kazał nam prosić Boga w modlitwie: Ojcze nasz, o porwanie nas do nieba. Jezus słowa przyjdź, królestwo Twoje kazał prosić Boga o przyjście Jego królestwa na ziemię. Najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie. W kontekście do 1 Tesaloniczan 4,17 warto zastanowić się, co z umarłymi z wersetu 16. Biblia Warszawska pisze: gdyż sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba, wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie. Jasno z tego fragmentu wynika, że umarli mają powstać pierwsi, czyli jeszcze przed porwaniem musi nastąpić zmartwychwstanie.
Potem ma się odbyć sąd zarówno żywych, jak i umarłych. Wszystko to dzieje się po powrocie Pana, co wynika z wersetu 14 i 15. Nowa Biblia Gdańska. Bo jeśli wierzymy, że Jezus umarł i powstał, tak też tych, co zasnęli dla Jezusa, Bóg przyprowadzi razem z Nim. Mówimy wam to przez słowo Pana, że my żyjący, którzy będziemy przy życiu aż do przyjścia Pana, nie prześcigniemy tych, co zasnęli. Jeżeli nie prześcigniemy tych, którzy zasnęli, to najpierw musi nastąpić powrót do życia osób zmarłych w Chrystusie. Dopiero po tym fakcie jest mowa o pochwyceniu, rozumianym przez propagatorów tej teorii jako nagłe zniknięcie z ziemi części chrześcijan. Czy ta koncepcja jest ze sobą spójna? Powstanie w tym miejscu pytanie, czy tekst o porwaniu należy rzeczywiście rozumieć dosłownie. W komentarzu do Biblii Lubelskiej do tego fragmentu napisano: Paweł, pisząc o tym, operuje obrazami zapożyczonymi głównie ze Starego Testamentu i z literatury apokaliptycznej. Nadmienia więc, że dla tych, którzy trwać będą w łączności z Chrystusem, znajdzie się miejsce na obłokach przed obliczem Pana w powietrzu. Tego rodzaju określenia oceniać należy przede wszystkim pod kątem siły ich ekspresji, a nie pod kątem teologicznej treści. Zawarta w nich prawda teologiczna daje się bowiem zamknąć w jednym krótkim stwierdzeniu: zawsze z Panem pozostaniemy. Podobnie uważa Barclay, który w komentarzu do tego fragmentu napisał: rysowany przez Pawła obraz dnia przyjścia Chrystusa jest poezją. Jest to próba wyrażenia tego, czego ludzkimi słowami w pełni wyrazić się nie da. Nie powinniśmy dlatego literalnie przyjmować tego obrazu. W jaki sposób możemy to w takim razie rozumieć? Wejście naprzeciw powracającemu królowi. Niektórzy są zdania, że tekst z pierwszego listu Tesaloniczan 4,17 nawiązuje do praktyki wyjścia naprzeciw powracającemu królowi, praktykowanemu w czasach biblijnych. O takim zwyczaju czytamy chociaż w liście do Hebrajczyków 7:1. Ten to Melchizedek, król Salemu, kapłan Boga Najwyższego, który wyszedł na spotkanie Abrahama, gdy wracał po rozgromieniu królów, błogosławił mu. List pierwszy do Tesaloniczan 4,17 również mówi o powrocie Pana. Ci, którzy jako żywi tego doczekają, mają zostać uprowadzeni. Harpazo, na spotkanie, apantezis Pana.
Użyte tu słowo apantezis to spotkanie i wyjście naprzeciw, by razem wrócić do miejsca, z którego wyszliśmy. Wyjście na spotkanie Pana potwierdza także Jezusowa przypowieść o 10 pannach z Mateusza 25:6. Pośród nocy rozległo się wołanie: oto oblubieniec, wyjdźcie mu na spotkanie. 5 panien było czujnych i wyszło, by powitać powracającego Pana. Użyto tu również greckiego słowa apantezis, które oznacza wyjście komuś naprzeciw. W systemie Stronga słowo to znajdziemy pod numerem 529 i zawierają go tylko 4 wersety z Mateusza 25:1, 25:6, z Dziejów Apostolskich 28:15 i pierwszych Tesaloniczan 4:17. A więc to są naprzeciwko Panu, przeciwko nam, naprzeciwko Panu. Wszystkie te wersety mówią o wyjściu naprzeciw. Zobaczymy chociaż Dzieje Apostolskie 28:15, Biblia Warszawska. A bracia tamtejsi, gdy o nas usłyszeli, wyszli na nasze spotkanie aż do Forum Appii i do Tres Tabernae. Gdy Paweł ich ujrzał, podziękował Bogu i nabrał otuchy. Ci, którzy będą mieli oliwę w lampach, wyjdą Panu na spotkanie, by go powitać jako powracającego króla i zdać sprawę z tego, jak obracali powierzonymi im dobrami. Czytamy o tym w Ewangelii Łukasza 9:15. Gdy po uzyskaniu królewskiego tronu powrócił, polecił wezwać do siebie sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, ile który zarobił. Co z ziemią? Jeżeli przyjmiemy nauczanie o pochwyceniu, czyli zabraniu Kościoła do nieba, to pytamy, co z ziemią, co z obiecanym królestwem? Ziemia musiałaby zostać wyludniona, a takiej nauce przeczy Pismo. Z księgi Izajasza 45:18 wynika, że nie miała zostać we wszechświecie pusta i niezamieszkana. Bo tak mówi Jahwe, Stworzyciel nieba, On Bóg Stwórca ziemi, On, który ją uczynił, utwierdził w posadach, a nie po to ją stworzył, aby była pusta, lecz ukształtował ją, by na niej mieszkano. Ja jestem Jahwe, nie ma innego. A o czym czytamy w Psalmie 37:29? Biblia Warszawska znowu. Sprawiedliwi posiądą ziemię i zamieszkają w niej na wieki.
Księga Objawienia 21:1-4. Również nie z niebem, ale z ziemią wiąże nadzieję tych, którzy pozostaną po sądzie. I widziałem nowe niebo i nową ziemię, albowiem nie pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęła i morza już nie ma. I widziałem miasto święte, Nowy Jeruzalem, zastępujące z nieba od Boga, przygotowane jak przyozdobiona oblubienica dla męża swego. I usłyszałem donośny głos z tronu mówiący: oto przybytek Boga między ludźmi i będzie mieszkał z nimi, a oni będą ludem Jego, a sam Bóg będzie z nimi. I otrze wszelką łzę z oczu ich i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. Jak wynika z tego fragmentu, Nowy Jeruzalem ma zstąpić na ziemię. Przybytek Boga ma być między ludźmi, a Bóg będzie z nami, a nie my u Boga. Nie chcemy poprzez ten artykuł stawiać kropki nad i w temacie pochwycenia. Świadomi jesteśmy, to właśnie jest z redakcji Antytrynitarianie.pl. Świadomi jesteśmy, że nie wszystkie wątki zostały tu poruszone. Mamy jednak nadzieję, że rozbudziliśmy w czytelniku chęć osobistego wniknięcia w temat i wyrobienia sobie własnego poglądu w tej kwestii. W podsumowaniu podkreślamy, że nauka o pochwyceniu oparta jest w zasadzie tylko o jeden werset. Nie znajdujemy wyraźnego nauczania Jezusa w tym temacie, a podawane teksty wspierające w zasadzie dotyczą przyjścia lub zmartwychwstania. Ten ciekawy temat pozostawiamy do dalszych rozważań i liczymy na Wasze głosy i dyskusje. Koniec cytatu. Kochani, to był ten pierwszy fragment, który teraz dzisiaj zacytowałam. Pierwszy argument przeciwko pochwyceniu. Oczywiście, jak już obiecałam, jak będę robić Szymona Budnego właśnie te filmiki, to zawsze albo przed, albo po znajdę jeszcze trochę chwilę, żeby zacytować następne fragmenty następnych świadków, którzy uważają, że pochwycenie Kościoła przed i w tym czasie nie jest w sumie biblijne. I dlatego, bo to jest, musimy tak sobie to wyobrazić, jeżeli dużo ludzi wierzy w pochwycenie Kościoła przed uciskiem, no to jak oni będą przygotowani na to wszystko, co przyjdzie? Jak oni będą na to przygotowani? Tak samo my wiemy z Księgi Daniela, że Antychryst ma 7 lat. 7 lat, 3,5 lata będzie pokój i bezpieczeństwo, a te 3,5 lata będą niesamowite represje, które będziemy przeżywać. I ostatnia trąba to jest to przyjście Jeszuły. I wtedy my nie będziemy pierwsi, bo pierwsi, którzy są w grobach, którzy wierzyli w Jezusa Chrystusa, którzy spełniali instrukcje Boga. Oni pierwsi z martwych wstają, a my zostaniemy przemienieni, prawda? Także jest pewna kolejność w Biblii. Ja uważam, ta kolejność nie jest po prostu od tak sobie. Wszystko w Biblii ma wielką powagę i wielkie nawiązanie też do Starego Testamentu. Ja życzę Wam dobrego dnia i oczywiście zbliża się Wochenende, <laughs> ja to mówię po niemiecku Wochenende, weekend i spokojnego weekendu, spokojnego, wolnego czasu. Do następnego razu. Wasza Liwa.